Witam wszystkich. Taka króciutka refleksja, bo właśnie miałam coś tworzyć na szydełku, ale pomyślałam, że podzielę się z Wami tym, co tam po głowie mi chodziło, <laughs> żeby nie zwariować tak do reszty w tym dzisiejszym świecie. No a wiemy, co się dzieje, tak, co nas otacza, nie dzieje się dobrze, więc pomyślałam sobie, że faktycznie trzeba mieć coś, co pozwoli nam z tego świata realnego na chwileczkę uciec. Może to być miejsce, może to być osoba, przy której się dobrze, cudownie czujemy, no a może to być hobby lub pasja. Oczywiście część z Was wie, że ja takową posiadam. Dlatego też dzisiaj sznurek bawełniany mam już pod ręką, tak, mój niezastąpiony sprzęt i wiecie co? Zwiewam na chwileczkę z tego realnego świata. Pozdrawiam serdecznie. Witam serdecznie. Chciałam Wam pokazać efekt mojego zwiewania ze świata realnego w świat szydełkowej magii. Torebeczka, kopertówka dla dziewczynki, jak najbardziej do pierwszej komunii świętej. Oczywiście również na co dzień, ponieważ torebeczkę można przeprać w temperaturze do 40 stopni. Sznurek bawełniany, śnieżna biel ze srebrną nitką. Ja zbliżę, żeby pokazać, jak pięknie połyskuje ta srebrna niteczka. Zdobiona bardzo delikatnie serduszkiem z kordonka wszytym na zapięciu. Długość uszka myślę, że odpowiednia. Zapinana jest na zatrzask metalowy, dobrze trzymający. Tak wygląda torebeczka. Do torebeczki oczywiście dorzucam breloczek serduszko, tym razem szary z konikiem. Zapraszam na stronkę Szydełkowa Magia i oczywiście do albumu na sprzedaż.